Kamera VHS i pomysł na dobry scenariusz. To wszystko, czego potrzeba, aby powstał film. Przekonali nas o tym młodzi ludzie z Łącka, którzy nakręcili poważne żarty. Pokaz filmu odbył się w nowosądeckim kinie Sokół.
Wszystko było jak podczas oscarowej gali. Autorów filmu witał tłum fanek, błyskały flesze, sypało się konfetti.
Dnia, godziny, minuty i sekundy twoje życie należy do mnie? Takie żarty? Sprawdź tylko.
Eryk, główny bohater filmu, bagatelizuje groźby otrzymywane pocztą internetową. Jednak kiedy się powtarzają, prosi o pomoc kolegę z polskiego FBI. Śledztwo doprowadza do ujawnienia groźnej mafii polsko-rosyjskiej. To w największym skrócie fabuła filmu, który choć zrobiony ręką amatorów, zgromadził w kinie Sokół publiczność godną najlepszych profesjonalnych produkcji.
Na pewno nasz film, naszemu filmowi jeszcze wiele brakuje, ale jest to dzieło bardzo oryginalne, amatorskie. Staraliśmy się uczynić wszystko, aby był jak najbardziej zawodowy, amatorsko, że tak się wyrażę. I sądzę, że jako sama ciekawostka nie zginie, na pewno. Wiele ludzi chce go zobaczyć po prostu z czystej ciekawości, co to jest.
Młodzi filmowcy spędzili na planie 20 dni, pracowali głównie wieczorami, nie zarywając nauki, bo jak sami powiedzieli, matura jest ważniejsza niż kręcenie filmów. Większość zdjęć powstała w Nowym Sączu i Łącku, z którego pochodzą. 66-minutowy obraz przysporzył aktorom popularności, są rozpoznawani na ulicy.
Jest to przyjemne, nie ukrywam. Czasami może troszeczkę męczące. Właśnie.
Poważne żarty to drugi obraz amatorów z Łącka, choć w pomysłowych głowach rodzą się już nowe scenariusze, jaki będzie kolejny film, na razie nie wiadomo.